W ciągu pierwszych trzech dni dwieście pięćdziesiąt tysięcy kopii. W ciągu pierwszych sześciu miesięcy dwa miliony kopii. Nominacja do Golden Joystick Awards, problemy związane z hazardem, jak i twórca nie mówiący nam całej prawdy? Jak dla mnie to jest gra zagadka. Absolutnie rozumiem powiedzenie apetyt rośnie w miarę jedzenia, bo w taki sposób można opisać tą grę. Jednak jest w niej coś intrygującego. Mowa tutaj o grze Balatro. Jeśli pierwszy raz słyszycie o tej grze, to z jednej strony nic dziwnego, ale zaskoczę was, jak pokażę wam przytłaczające oceny z ilością czterdzieści pięć tysięcy. Balatro to gra, która łączy elementy roguelike'a oraz budowania talii z mechanikami znanymi z gier karcianych, a szczególnie pokerowych. Akcja gry toczy się w unikalnym świecie, gdzie gracze stają do walki z różnorodnymi przeciwnikami, wykorzystując karty, które zdobywają i modyfikują podczas rozgrywki. O czym jest Balatro? W Balatro gracze wcielają się w rolę bohatera, który przemierza poziomy, pokonując wrogów i bossów, tworząc strategie oparte na zbudowanej przez siebie talii kart. Gra czerpie inspirację z kantońskiej gry karcianej Big Two, ale przekształca ten pomysł w formę rogalika, w którym każda rozgrywka jest inna dzięki procedurze generowania poziomów oraz losowości kart. Mamy tam karty od dwójki do asa wraz z jokerami i kartami bananów. Żeby było zabawniej, dodatkowo są jeszcze inne karty, jak karty tarota. No, są jeszcze karty planet, które ulepszają rodzaj układu, a zwykłe karty również mogą dostawać ulepszenia. Ktoś się pogubił? Gracze zbierają karty, które reprezentują różne umiejętności, ataki czy efekty. Karty są kluczowym elementem strategii, a ich kombinacje mogą prowadzić do zwycięstwa albo do porażki. Każdy poziom zawiera różnorodnych wrogów, a gracze muszą wykorzystywać swoje karty w odpowiedni sposób, aby ich pokonać. W grze są również bossowie, którzy stanowią trochę większe wyzwanie. Choć różnorodni wrogowie czy bossowie to nawet za dużo powiedziane. Gra często stawia nam jakiś cel, w którym mamy przekroczyć założoną ilość punktów wraz ze swego rodzaju klątwami rodem z Isaaca. Na przykład możesz używać tylko czarnych kart. Poziomy są generowane losowo, co sprawia, że każda rozgrywka jest unikalna. Gracze mogą również zbierać różne przedmioty i bonusy, które wpływają na ich możliwości podczas rozgrywki. Często gra stawia nam pewnego rodzaju utrudnienia, tudzież wyzwania. Polegają właśnie na tym, że wywracają ułożenie twojej talii do góry nogami, jak możesz grać tylko jednym układem na rundę. A każdy układ daje jakąś określoną ilość punktów. Im rzadszy układ kart, tym więcej punktów dostaniesz. Same karty to zwykłe karty rodem z pokera wraz z jokerami, które mają różne specjalne umiejętności. Choć gra nawiązuje do hazardu, nie jest typową grą hazardową. W Balatro elementy takie jak pokerowe ręce są używane do budowania strategii, co czyni grę bardziej złożoną i wymagającą. Po premierze w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku Balatro szybko zdobyło popularność, a twórcy planują dalszy rozwój gry poprzez aktualizacje i dodatki, w tym crossovery z innymi znanymi grami. Na ten moment Balatro ma crossover z Wiedźminem trzy, Cyberpunkiem,
Amogus.
Dave the Diver, Stardew Valley i paroma innymi grami. Nie będę was okłamywał, ale ciężko powiedzieć coś więcej o tej grze. Gra głównie się opiera o pokera, gdzie często wystawiamy fulla czy kolor. Nie ma w sobie oczywiście żadnej fabuły, a bardziej polega na tworzeniu talii, dzięki której zdobywacie punkty. Rozgrywka sama w sobie jest bardzo prosta. Jak mówił sam twórca, nie lubi on skomplikowanych gier, dlatego stworzył coś tak prostego, że od pierwszego wejścia do gry wiesz, co robisz i wiesz, jak grać. Sama gra jest jednoosobowa, ale twórca dał mały leak, że pojawi się multiplayer. Opowiedziałbym wam genezę powstania tej gry, ale również jest ona szczątkowa. Za grę odpowiada jednoosobowe studio Local Tank, które zostało stworzone w Kanadzie. Niestety to tyle, co można się dowiedzieć. Może to ze względu na to, że ta gra powstała tego roku, a twórca chciał pozostać anonimowy. Zauważając rosnącą popularność roguelike'ów z budowaniem talii na Steamie, Local Tank postanowił połączyć elementy karciane z mechaniką roguelike. Chociaż nie miał dużego doświadczenia z innymi grami w tym gatunku, oglądał filmy o Luck Be a Landlord, co zainspirowało go do stworzenia czegoś podobnego, ale skierowanego na singlową rozgrywkę. Jeśli jesteście ciekawi, co to jest Luck Be a Landlord, to przejdziemy do tego za chwilę, bo to dość, nazwę, interesujący temat. Na końcowym etapie rozwoju Local Tank zrezygnował z pracy na etacie, aby skupić się na dopracowaniu Balatro. Zdecydował się na wczesne wydanie wersji demonstracyjnej na Steamie, co przyciągnęło uwagę wielu streamerów i dało grze znaczną popularność jeszcze przed oficjalną premierą. Dzięki temu Local Tank zdołał wprowadzić poprawki oraz nowe elementy, takie jak walki z bossami, uwzględniając przy tym opinie graczy. Jeśli chcecie zapytać, dlaczego ta gra zyskała taką popularność, odpowiedzi zdają się być trzy. Po pierwsze, chodzi o cyfry. Już od dawna wiadomo, że łatwo zdobyta ilość punktów, jakie widzą nasze oczy, po prostu cieszy. Wyobraźcie sobie Metina dwa, gdzie podczas P V E czy P V P przeskakują spore cyfry po dziesięć tysięcy. To jest jeden z głównych czynników. Drugim zaś jest prostota i losowość. Jak mówiłem, sama gra jest banalnie prosta i nie ma czegoś takiego, że musisz się nauczyć grać. Gra ma na tyle proste zasady, że każdy zasiadając do niej ogarnie, co jest pięć. Rogaliki są popularne cały czas, więc ta losowość wpływa mocno na rozgrywkę. Slay the Spire, The Binding of Isaac, Dead Cells to dobre przykłady indyków, które pokazują, jak ten gatunek jest lubiany przez wielu. Choć pasuje mi tu definicja roguelite, nie mylić proszę z roguelike, pomimo że to podgatunek. Według wydawcy Playstack w ciągu ośmiu godzin od premiery gra zarobiła ponad jeden milion dolarów brutto, co jest ich najszybciej sprzedającą się grą w dotychczasowej historii. W ciągu pierwszych trzech dni sprzedano ponad dwieście pięćdziesiąt tysięcy egzemplarzy, a w pierwszych sześciu miesiącach sprzedała dwa miliony kopii. Sama gra została ogłoszona do nominacji Golden Joystick Awards. W końcu jakieś mięsko po słodzeniu, czyli klasycznie kontrowersje. W gruncie rzeczy gra ma głównie jedną kontrowersję. Po premierze gra początkowo otrzymała ocenę P E G I trzy, jednak wkrótce zmieniono ją na osiemnaście. Powód tej zmiany to wyraźne nawiązania do hazardu, co skutkowało Wycofaniem gry z niektórych rynków. Wydawca Playstack argumentował, że gra, mimo że bazuje na pokerze, nie promuje żadnej formy hazardu i planuje odwołać się od tej decyzji. Krytycy podnosili kwestie etyczne związane z wprowadzeniem elementów kojarzących się z hazardem w grze, co mogło wpłynąć na młodszych graczy. Choć twórcy podkreślali, że gra nie jest hazardowa, obawy te były częścią szerszej dyskusji o wpływie gier wideo na społeczeństwo. W momencie zmiany klasyfikacji PEGI reakcje w społeczności graczy były mieszane. Niektórzy uważali, że decyzja o podniesieniu klasyfikacji była przesadzona, podczas gdy inni przyznawali, że elementy hazardowe mogą być problematyczne. Czy mogę polecić tą grę? Jak zwykle ciężko powiedzieć. Nie chcę się dać zwariować w momencie, kiedy jest afera wokół hazardu, którą rozpoczął Konop, co swoją drogą zrobił świetny materiał. To jednak trochę dziwnie się patrzy na taką grę. Nie ma w sobie hazardu, ale pewna nadpobudliwość twórcy, że jego gra dostała ograniczenie wiekowe i konieczna walka, żeby ta gra dostała PEGI trzy, jest co najmniej śmieszna i dziwna. Jeśli lubicie gry takie jak Slay the Spire, to myślę, że ta gra będzie dla was odpowiednia. Teraz coś, za co być może mnie wyniesiecie, ale niech będzie. Teorie spiskowe. Dotychczas zastanawiałem się, czy warto poruszyć ten segment, jednak sytuacja wydała mi się na tyle nietypowa, że uznałem, iż zasługuje na parę słów. Pojawiło się kilka rzeczy, które budzą moje wątpliwości. Powiedziałem wcześniej, że twórca Balatro mógł inspirować się Luck Be a Landlord, czerpiąc z niej koncepcję, choć gra opiera się na nieco innych mechanikach. Balatro, podobnie jak Luck Be a Landlord, to roguelike, lecz skupiony nie na kartach, a na automatach do gry. Jeśli wierzyć doniesieniom z Games Industry, Luck Be a Landlord była blokowana przez Google i Apple w trzynastu krajach, co mocno wpłynęło na jej popularność. Jej deweloper, Daniel Dilorio, opłacił ponowną klasyfikację swojej gry przez koreańską Komisję Oceny Gier, uzyskując tym samym wiekową kategorię dwanaście. Niemniej jednak owa komisja szybko zmieniła klasyfikację na od dziewiętnastu lat. Zniechęcony Daniel nie chciał się dalej angażować w tę walkę i wyraził frustrację wobec innych tytułów. Stwierdził, że dlaczego jego gra jest traktowana jako hazard, podczas gdy gry takie jak Genshin Impact, pełne mikrotransakcji i mechanik losowych mogą być dostępne dla najmłodszych. Pojawiły się tu odniesienia do Balatro, gry, która również musiała zmagać się z problemami związanymi z klasyfikacją wiekową i restrykcjami dotyczącymi hazardu. Być może spytacie, no dobrze, ale o co ci właściwie chodzi? Mam nieodparte wrażenie, że oba te tytuły mogą pochodzić od tego samego twórcy. Twórca wspominał, że zmaga się z A D H D i miewa frustracje związane z drobnymi, ale irytującymi szczegółami, jak na przykład zamiana trzeciej litery nazwiska z L na I. Jego aktywność w sieci bywa nieprzewidywalna. Na Facebooku często żartuje, że jest ekspertem od matematyki, a Balatro zawiera elementy, które zdają się nawiązywać do tej matematycznej obsesji. Opowiada też o tym, jak udało mu się skłonić znanych youtuberów do zagrania w jego grę, co opisał na swojej stronie. Agresywne wypowiedzi twórcy na temat blokad i ograniczeń pokazują jego frustrację wobec systemu klasyfikacji. Apple Store widzi pieniążka i nagle ojej, hazard, ban, przekonany, że jego gra nie promuje hazardu.
Twórca nie potrafi zaakceptować jej statusu jako gry z elementami hazardowymi, ciągle walcząc o niższe ograniczenia wiekowe. Podobne problemy miał twórca Balatro. Jego gra została zbanowana tylko w kilku krajach, ale również musiała zmierzyć się z klasyfikacją PEGI, co jest trudniejsze do zweryfikowania, ponieważ autor wydaje się unikać otwartej konfrontacji. Być może przez swojego wydawcę Playstack. Dziwnym trafem osobą odpowiedzialną za marketing obu gier jest Ling Cheng Mo. Do tego zgadza się imię twórcy Balatro, jednak jego nazwisko trudno znaleźć, a twórca Luck Be a Landlord na swoim Facebooku zmienia nazwiska jak rękawiczki. Czasami żartuje z tego, że ma A D H D, czasem się na to skarży, a gdy ktoś inny zaczyna żartować na ten temat, sam twórca wpada w złość. Taka leciutka hipokryzja. Czy byłoby dziwne, gdyby za Balatro i Luck Be a Landlord stała ta sama osoba? Może tak, a może nie, ale intryguje mnie fakt, że twórca Balatro od razu po premierze gry rozpoczął produkcję swoich własnych kart, ubrań, a nawet kubków z logiem gry. Mówi się nawet o długopisach z logiem Balatro, choć żadnego z nich nie znalazłem. A Balatro było tak nachalnie promowane, że rozpoczęto produkcję figurek, co budzi pytania, dlaczego twórca Balatro podpisał swój testament mówiąc, że nigdy nie sprzeda licencji na hazard. Testament podobno istnieje, choć nigdy nie ujawnił szczegółów. Ledwo po premierze Balatro doczekało się współprac z grami takimi jak Cyberpunk czy Wiedźmin. Jasne, można to tłumaczyć metodą kuj żelazo póki gorące. Tutaj natomiast mamy ckliwą historię o twórcy, który rzucił pracę, wydał grę i nagle zdobył fortunę. Historie tego typu mnożą się, a niektóre z takich gier zdają się służyć do prania pieniędzy. Oczywiście nie zrozumcie mnie źle. Wszystko co mówię traktujcie z przymrużeniem oka, od wcześniej wspomniana teoria spiskowa. Nie mam dostępu do dokumentów finansowych związanych z grą, ani do szczegółowych danych na temat jej twórcy. Natomiast zamiast przyjąć rzeczywistość, że jego gra zawiera elementy hazardu, twórca agresywnie walczy o akceptację jej jako gry od lat trzech. Osobiście, będąc obiektywnym, jestem w stanie zrozumieć twórcę gry, że walczy z porównaniem do hazardu i żeby gra była bardziej obecna na świecie. Tylko jeśli mamy zwykłe karty, do tego żetony i wiele innych charakterystycznych dla pokera rzeczy, to ciężko, żeby nie kojarzyło się to z hazardem. Nie twierdzę, że gra promuje hazard, z tym się absolutnie nie zgadzam. Stwierdzam, że bycie hipokrytą, agresywne bronienie produktu, że nie promuje hazardu, jest waleniem głową w mur. Dziwne pragnienie dowodzenia swojej niehazardowości, do tego ogłaszając swój testament. Nie wiem, może jestem przewrażliwiony, ale ocenę pozostawiam wam.